Dzień dobry, witam Was serdecznie na feriach z GOK-iem.
Witam serdecznie dzieci, młodzież, osoby dorosłe, organizatorów, fermatorów zajęcia.
Filmy zapraszamy.
Witajcie moi drodzy na kolejnej sesji Ferie z GOK-iem na zimowych rozmaitościach. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak można sobie ozdobić drzewko za pomocą lampeczek i kwiatuszków z wytłaczanki. Ja pomalowałam wytłaczankę koloru czerwonego. Specjalnie chciałam Wam pokazać, żeby było widać, jak to wygląda. Zanim przystąpimy do dalszego etapu, musimy po prostu wyciąć takiego kwiatuszka. Więc zaczynamy. Niewątpliwie opakowanie, które użyłam po jajkach, jest dość twarde, więc troszeczkę musimy tutaj włożyć siły. Ja się postaram to zrobić szybko i sprawnie. O. Udało mi się wyciąć. Udało mi się wyciąć w taki sposób. Teraz spokojnie wycinamy z boku. O. W ten sposób. O, dokładnie ponacinamy sobie. Tak. Teraz uwaga, nacinam w środku. Nie za wąskie, nie za szerokie nacięcia robię, tak żeby nam powstał kwiatuszek. Wygląda to w różny taki sposób. Żeby mi było wygodniej i żebym widziała, jak nacinać, odwracam sobie. Nie przejmujcie się, jeżeli Wam wyjdzie na przykład trochę mniejszy płatek lub większy, bo wtedy też fajnie widać, że można zrobić różnomierne kwiaty. Tak jak wspominałam, dość twarde to jest.
Postaram się zaraz Wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Wycinanie takich kwiatów jest dość pracochłonne, bo jednak trzeba poświęcić troszkę czasu, a jeżeli czasami coś jest niedocięte, poprawić. Za chwilę zobaczycie ten efekt. W ten sposób taki kwiat. Ale żeby Wam lepiej pokazać, to pokażę Wam, jak to naprawdę wygląda. To ja tutaj wycięłam po takiej konkretnej obróbce. Proszę, tak wygląda po takiej konkretnej obróbce. Gdy mamy już wycięty taki kwiat i chcemy dodać efektu, żeby on wyglądał tak jak w zimie, możemy użyć do tego brokatu różnego koloru. Więc ja użyję w tej chwili białego brokatu. Nałożę sobie do środeczka kleju kapkę, niedużo. O. Nakładam klej i tutaj w środku robię takie kreseczki z kleju, żeby później obsypać środek kwiata. Dobrze. Już nałożyłam. Odkręcam sobie brokacik. Wsypuję do środeczka. Tutaj na talerzyku będzie mi wygodnie obsypać. O.
Słuchajcie, tak to wygląda, moi drodzy. Musimy niestety poczekać, żeby nam to wyschło, żeby można dodać białej farby. Ja tutaj mam takie już gotowe, które mam po wsypaniu brokatu, które już są suchutkie, więc Wam pokażę, jak dodać takich białych kreseczek farbą białą, żeby był efekt przypruszenia śniegu. Zaczynamy robić sobie takie kreseczki. I mamy taki efekt kwiatuszka przypruszonym śniegiem. Do tego musimy zrobić otwór, tak jak tutaj mamy na naszej zimowej gałązce, żeby zamontować nasze lampeczki. Otwór wykonuję z tyłu. Nieduży, bo jeżeli zrobimy dość duży otwór, to po prostu nam lampeczka wyleci. Już Wam pokażę, jak to zamontować. I ja już sobie nakładam. Delikatnie wkładam. Tak to wygląda. I z kolei następny. Tu też robię otwór. Tak jak wspominałam, nieduży, żeby nam lampeczka nie wyleciała. Udało się. O. I następny. Tutaj mam już otwór zrobiony. Oj, chyba nie przejdzie. Więc jak jest za mały, tak jak mówiłam, to musimy go troszeczkę powiększyć, żeby mogła nam lampeczka wejść. Udało się. Mamy piękne kwiaty. A następny.
Taka dekoracja jest bardzo fajna. Możemy ją również zmieniać. Możemy też dołożyć do naszej dekoracji różne rzeczy. Na przykład możemy włożyć piękną, podekorowaną maskę karnawałową, więc możemy też zmienić kolor naszych kwiatów, a nie na przykład na wiosenne, co niedługo będzie, na przykład na zielony, na żółty, więc bardzo chętnie polecam. Jeszcze jeden otwór. W zależności od pogody możemy sobie nawet ją zmieniać, tą dekorację. Dobrze, kochani, mamy już parę kwiatków założonych. Możemy sprawdzić, jak to wygląda. Uwaga, jest super. Ale skoro mamy jeszcze inne kwiatuszki, możemy podokładać tu brakujących. O, i następny. Dużo nam już nie zostało. O. Tak jak wspominałam, są różnej wielkości, co można zobaczyć. Zaraz Wam konkretnie pokażę. O, jeszcze raz, bo tutaj przeszło. Biorę sobie tego kwiatuszka. O, tu. O. I proszę, tak jak mówiłam, na przykład możemy, ten jest kwiatuszek troszkę mniejszy, ten jest troszkę większy, naprawdę, więc nie trzeba przywracać uwagi do tego, że jest większy. Teraz troszeczkę rozgniatam płateczki, żeby był fajniejszy efekt. Rozchylam po bokach, delikatnie. Każdego z jednego kwiatuszka, każdy jeden. O, i jest. I mamy gotowy taki łańcuszek z kwiatuszkami zimowy. Do tego użyłam gałęzi, gałązki takiej, tu mamy większą, tu mamy mniejszą.
Gałązkę można położyć sobie w różny sposób. Ja tą mniejszą po prostu chcę zawiesić w ten sposób. Więc dodatkowo przykleję na nią, żeby miała ładniejszy efekt, piękne koraliki. Wy możecie przykleić gwiazdeczki, korale, różne, na przykład białe śnieżynki dodatkowo, ale ja przykleję takie malutkie koraliki. Ups, uciekło. Takie koraliki. Uwaga, używam gorącego kleju, więc robię tylko kropeczki, gdzie będę przyklejać koraliczki. Zrobiłam parę kropek i przyklejam. O, jest już drugi, trzeci. O, jeszcze parę zrobimy, żeby był efekt. Koraliki są dość malutkie. Oczywiście znowu używam klej. Ok, ja myślę, że tyle nam starczy. Dobrze. I teraz, moi kochani, przejdziemy do efektu zakładania. Tak jak wspominałam, nasza gałązka będzie nam wisieć. Możemy ją w ten sposób powiesić. Możemy ją również położyć, tak jak nasza ta duża gałązka. Możemy ją też do czegoś umocować lub włożyć, na przykład do wazonu. Teraz przystąpię do zakładania naszych wspaniałych kwiatuszków. Jeżeli ktoś potrzebuje, może przymocować, żeby nie spadły taśmą. Ja po prostu je obkręcę.
Moi drodzy, tak to, kochani, wygląda, gdy chcemy to powiesić. Możemy to powiesić pod lampę sufitową. Możemy, tak jak powiedziałam, w formie leżącej, jak ta nasza duża. Polecam do zrobienia. Jest to piękna dekoracja. Tutaj mamy troszkę większą, troszkę mniejszą. Możemy dodać różnych, naprawdę różnych rzeczy. A jest to świetna, świetna dekoracja zimowa z połączeniem naszych lampeczek, co w obecnej chwili były wykorzystywane. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia i polecam do zrobienia. Cześć, pa pa!